Macanie słonia to tytuł tej dokrętki, którą sobie przykleję na początku pierwszego odcinka tytułem wyjaśnienia. To miała być niejako riposta do wywiadu z panem Januszem Walusiem na kanale Zero. Później chciał, nie chciał, pojawiły się inne rzeczy. Prezydent Trump się wychylił z przytuleniem burów. Później pan Janusz Waluś zażył mnie z lewej mańki. Oficjalnie powiedział w swoim wystąpieniu popierającym kandydata na prezydenta pana Nawrockiego, że te numery, które się odwalają w RPA, to bardzo przypomina to, co się dzieje w Polsce. Te numery w RPA robiono o wiele wcześniej, ale bardzo podobne numery robi się w Polsce. To już jest czwarty raz nagrywane i ciągle coś mi tam się działo. Ten materiał różni się zasadniczo od pierwszego nagrania. Powiedzmy sobie tak, zostawmy już pana Walusia i jego zabójstwo świętego komunistycznego. Nie mnie to oceniać, nie mam kluczyków do bram raju, prywatnej linii do świętego Piotra też nie mam, nie ja o tym będę decydował. Podejdźmy do tego po chińsku. Chińczycy mówią, że co tam, to dopiero 100 parę lat minęło od zajścia, jeszcze za wcześnie, żeby oceniać wszelkie skutki i konsekwencje, co to się wzięło i się narobiło. W przypadku pana Walusia i RPA zastanawiają mnie różne rzeczy, ale pierwsza rzecz podstawowa to jest, czemu pozwolili przeżyć panu Walusiowi, po co to komu jest potrzebne. To brutalne stwierdzenie, ale mieszkałem 30 lat w RPA, znając reakcję murzynów, ich sposób zachowania i myślenia, nie rozumiem, dlaczego utrzymano przy życiu pana Walusia. Nie życzę mu, żeby go ktoś tam zaciukał i tak dalej. Jak powiedziałem, nie jestem świętym, nie oceniam. Po prostu dziwię się na głos. Z drugiej strony następna zastanawiająca rzecz, co tak naprawdę wzięło się i narobiło w RPA. Dla mnie Chris Hani miał od dawna urodę trumienną, nie zgodził się na to, co mu zaproponowano. Całe ANC się zgodziło, on jeden nie, czyli nie był częścią rozwiązania, był częścią problemu. Bęk, nie ma problemu, znalazło się rozwiązanie. To jest to i te wszystkie inne rzeczy, bo tutaj nagle tam się rozckliwili nad tym, że prezydent przyjął do Stanów 1000 farmerów. Nie wiem, co za tym stoi, dlaczego to zrobił. Tak jak Chris Hani został przeznaczony do eliminacji, tak samo i farmerzy zostali przeznaczeni do eliminacji. Tylko pytanie jest, czy to było częścią planu od początku, czy to się wzięło i się narobiło. Jak już zlikwidują farmerów, W języku angielskim jest takie powiedzenie fall back, fall back. To w filmach wojennych. No i co? No i nic. Nie będzie gdzie się wycofać, bo podetną wszelkie korzenie do możliwego oporu. A tych Afrykanerów, co zostaną w miastach, to wyduszą ich jak będą chcieli, kiedy będą chcieli. Dlaczego? No bo nie będą mieli zaplecza. Proste. Nasuwa się tylko jedno pytanko, takie dość zasadnicze, przynajmniej dla mnie. Murzyni cały czas tłumaczyli mi, że jak zrobią ze wszystkim porządek, to zmienią nazwę RPA na Tanzania. Polecam wszystkim zainteresowanym tematem. Czekamy, kiedy Tanzania pojawi się na horyzoncie. I to będzie ostatni gwóźdź do trumny RPA. Doklejam. Materiał wyszedł za długi, wyszły aż 3 odcinki. Po prostu chcę tylko popatrzeć, co się wzięło i się narobiło po wstrzeleniu na stanowisko prezydenta obywatela Nelsona Mandeli. Znowu nadszedł ten czas, że muszę się zająć RPA. A to dlatego, że napotoczył się kanał Zero. Pan prezydent Trump się też nasunął na horyzont. Parę innych rzeczy, jak na przykład książka, o ile mnie pamięć nie myli, pana Rogali o zabójstwie farmerów w RPA, zabójstwie, zabójstwach, morderstwach. Wszystko to się nałożyło na siebie, wywołało u mnie nieodpartą chęć wyprostowania tego południowoafrykańskiego rogala. No co to Unia prostuje banany, ja mogę prostować południową Afrykę, a raczej wyobrażenia o niej. Zaczynamy od początku, czyli od programu na kanale Zero. Szanowni autorzy i prowadzący, będzie to się odnosić do wywiadu z panem Walusiem. Załatwmy króciutko i bez bólu. Pan Waluś został postawiony do pionu przez prowadzącego. Dobrze mu tak, przebrzydły rasista. Cały wywiad jest zamknięty takim stwierdzeniem, że panie, pan to jesteś faszysta, rasista, nazista, murzynofob i diabli wiedzą co tam jeszcze pan jesteś. No to szanowny panie prowadzący, tu trzeba pana trochę wyprostować. Nie dość, że mylisz pan pojęcia, to jeszcze używasz je bezpodstawnie. Pierwsza rzecz. Przywołajmy sobie takiego niemieckiego Żyda. Nazywał się Reich. On napisał tam trochę książek. Jedna z tych książek miała tytuł You Little Man, o ile pamięć mnie Nie myli i zdaje się, że to w tej książce, a jak nie, to w innej, walnął sobie takie stwierdzonko, że faszyzm był odpowiedzią robotników, czyli klasy pracującej miast i wsi, na ruski komunizm. No to tak, jest on Żydem, na dodatek niemieckim, no to sprzeciwiać mu się nie wolno. Jeżeli pan nazywasz między innymi pana Walusia faszystą, czyli nazywasz go pan człowiekiem walczącym przeciwko komunizmowi w obronie praw robotników. No z takiej manki to się pan chyba tego nie spodziewałeś, nie? Dobra, druga rzecz. Jeżeli popatrzymy na to, co się stało w RPA i pana Walusia, no to ani ANC za bardzo nie dało w trąbkę rasizmu, ani tym bardziej ktoś o wiele ważniejszy jak ANC, ktoś, kto stał za kulisami, za tym wszystkim pociąganiem za sznurki, pilnowaniem, żeby tak się działo, jak się ma dziać, z takim natężeniem, z jakim ma być, czyli taka wesoła kapela pod angielskim wezwaniem Bell Pottinger. Nie będziemy tu się rozwodzić nad Bell Pottinger, ale to była bardzo brudna organizacja. Dlaczego używam słowa była? Dlatego, że została rozwiązana, uznana przez brytyjski parlament za coś, co robiło rzeczy bej, fuj, fuj i nie powinno istnieć. No i wzięli i rozwiązali, ale jak pan Michalkiewicz mówi, niebyt jest wyższą formą istnienia. Ludzi o takie specjalności, o takiej ilości grzechów i o takim opanowaniu sztuki, dystrakcji, manipulacji nie wyrzuca się na bruk. Ta organizacja przepoczwarzyła się w coś innego, no i to jest fajnie i tak, jak powinno być. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam na stronę organizacji takiej międzynarodowej dziennikarzy śledczych. Tam oni dokładnie piszą, co to jest Bell Pottinger, komu służy, jaką kasę za to bierze. No tak powiedzieć, że to jest organizacja wyspecjalizowana w brudnych trikach na poziomie propagandy, sterowania odczuciami mas. W krajach, które są aktualnie kopane pod dupsku przez Anglię, CIA i diabli wiedzą kogo to tam jeszcze. Zostawmy sobie to. Faszystów mamy, rasizm też sobie już odwołaliśmy. Co do tego, że pan Waluś to też naziol, no to nawet się nie będę tam z tym za bardzo męczył, ale żebyś sobie pan zrozumiał pojęcie nazizmu, bo pan się odwołujesz do tego jak do Niemców, polecam panu przestudiowanie plebiscytów Adasia. Dolfi wprowadził sobie coś w rodzaju dyktatury plebiscytowej. Proszę sobie przestudiować wyniki plebiscytów i pytania, jakie tam były zawarte. Zorientujesz się pan szybko, że Naziol to nie z Marsa, to Niemiec. Dobra, nie będę się już nad panem pastwił. Zrobiłeś pan wywiad, jaki pan zrobiłeś. Kamyczek jest w pańskim ogródku. Zresztą wywiad panem Walusiem to trudna sprawa z kilku przyczyn. Jak to powiedział taki brzuchomówca ustami Ahmeda, nieżyjącego terrorysty. Ahmed powiedział, zabijanie ludzi to łatwa rzecz. Prawdziwym bólem w dupsku jest poprawność polityczna. I mi się wydaje, że to jest to, co pana męczy. Pamiętaj, zabijanie ludzi to łatwizna. Poprawność polityczna to jest, gdzie problem się zaczyna. Wróćmy sobie jednak, żeby zrozumieć, czym jest Południowa Afryka do samego początku. No a począteczek to będzie taki. Był sobie niejaki Jan van Riebeeck, który pracował dla WOC, to taki skrót holenderski, nie znam holenderskiego. Po naszemu to będzie kampania wschodnioindyjska. No on był tam kartografem i lekarzem i jakimś nadrządcą, ale przyłapali go na okradaniu firmy, a ta firma miała więcej pieniędzy i więcej władzy jak król holenderski i paru innych króli dookoła, więc powiedzieli mu, albo idziesz wisieć, albo otwierasz faktorię na dole Afryki. No i Jasiu powiedział, dobra chłopaki, nie kłóćmy się, jadę tam, założę wam tą faktorię, bo co mi tam. W faktorii zawsze lepiej jak wisieć na jakimś balkonie w Holandii, czy tam innej latarni. Jak powiedział, tak zrobił, dostał statek wypakowany białymi więźniami i niewolnikami. Tak Jasiu popłynął sobie do Zatoki Gór Stołowych, bo tak ona się nazywała, czy tak ją nazwali. Otworzył faktorię, jak mu kazali, ale biznes nie szedł, robota nie szła, bo z niewolnika nie ma pracownika. Wieszanie, batożenie, torturowanie tych nieszczęśników nic nie dawało. Jasiu golnął sobie na odwagę, a pił tęgo, skrobnął liścik do wok, aby im nadać wolność. No jak im nadali wolność, bo zrozumieli, że to inaczej z tego nic nie wyjdzie, no to jako wolni ludzie oni się wypieli. Nie wszyscy, ale część się wypięła na wok i zaczęli się rozłazić po okolicy. Klimat jest bardzo zbliżony do europejskiego, nie ma żadnych jakichś tam gwałtownych, wrednych, tropikalnych chorób. Klimat raczej taki bardziej śródziemnomorski i zaczęli sobie zakładać gospodarstwo, no bo ziemi tam ile chcesz. Tu już uprzedzam, odpowiedzialnymi za aklimatyzację europejskich zwierząt domowych w Afryce to byli Portugalczycy. Im się udało rozwiązać problem aklimatyzacji europejskich zwierząt gospodarskich w Afryce. Nic tam się za specjalnego nie działo, ale jak ci ludzie uzyskali wolność, wiedza się rozniosła, że tu jest całkiem fajnie, można sobie hodować, spokojnie pracować, nie ma żadnych problemów, uprawiać, sadzić i to zaczęło ściągać osadników, ale na innych zasadach. No i w ten sposób interes zaczął się ruszać z miejsca, ale to miało na końcu dnia zgubny wpływ dla holenderskich osadników, czy tam kto z nimi się przypętał, bo tam byli też Niemcy, też Francuzi. No, Anglicy spojrzeli na to swoim argusowym okiem i powiedzieli, no, no, to jest dobre miejsce, trzeba się zająć tym, bo to wygląda, że tam będzie dobra kasa, którą można mieć za frajer. Jak powiedzieli, tak zrobili, stąd mamy wojny burskie. No ale dobrze, Afryka, Murzyni, rasisty, no z tym rasizmem to całkiem nie tak, jeszcze przynajmniej w tym czasie, no ale dochodzi do pierwszego konfliktu holenderskich osadników z Murzynami. Konflikt jest straszny, niesamowity. Miejscowi, lokalsi, którzy nazywali się Kosa, wzięli, aby wystraszyć białych osadników, zarżnęli w pokazie siły wszystkie domowe zwierzęta, zniszczyli plony, cokolwiek uprawiali i to miało zmusić do ucieczki białych osadników. Efekt był taki, że zaczęli lokalsi mrzeć z głodu, bo skąd mogli wiedzieć, że w Europie to nie takie numery się odstawiały, ci ludzie nie takie rzeczy widzieli. Także ich pokaz siły nie zrobił na nikim wrażenia, rykoszetem uderzył w wykonawców, no ale tutaj pojawia się ironia losu, nie w stosunku do nich, do Kosa, tylko do białych osadników, bo to nie byli kolonizatorzy. Zresztą tam nie bardzo było co kolonizować, bo tereny były puste. Powiedzmy sobie tak, w taki oto sposób powstała klasa tak zwanych fucking liberals, pierdolonych liberałów. Proszę tutaj nie czepiać się mnie, ja nikogo nie patuję wulgarnością. To jest oficjalna nazwa, która jest używana do dzisiaj. Fucking liberals. Bo ci biali, którzy mieszkają w południowej Afryce, mieszkają tam różni biali, mieszkają tam też Hindusi, mieszkają tam też Chińczycy. Hindusi i Chińczycy zostali przywiezieni jako niewolnicy po to, aby zająć się pracą. Chińczycy w kopalniach, Hindusi na uprawach trzciny cukrowej w KwaZulu-Natal. Mamy jeszcze do czynienia z inną grupą osadniczą, którą się nie wiedzieć czemu obwinia o to, że ona powstała z mieszanki jakichś tam miejscowych, niecałkiem czarnych z białymi. Jest to nieprawda. Cape Malaya, bo o nich mówię, zostali przywiezieni przez Anglików jako niewolnicy. Do dzisiaj w Kapsztadzie są kwatery niewolnicze, można sobie zobaczyć. Tutaj omówmy sobie jeszcze coś innego. Khoisan. To jest grupa bushmenów, zresztą tam było kilka tych szczepów, zostali wyrżnięci przez białych i przez Murzynów. Tak, Murzyni mordowali Khoisan. Nie mogę powiedzieć Khoisan, no bo Khoisan jeszcze nie było, było tam więcej tych szczepów, ale byli wyrzynani przez Murzynów i przez białych. Ostały się dwa szczepy, najbardziej uparte i połączono ich w jedno Khoisan. To są dwie odrębne grupy, jedna Khoi, druga San. Ci ludzie nie byli wcale podstawą do tego, żeby powstali jacyś tam kolorowi osiedli dookoła Kapsztadu. To kompletnie nie tak. Jedną taką ciekawostką, jeżeli to tak można nazwać, było to, że można sobie było kupić licencję na odstrzał bushmana. Tak, każdemu zainteresowanemu oświadczam wszem i wobec. Istnieją dokumenty w urzędach miejskich na terenie Kapsztadu i dookoła, gdzie można było iść do urzędnika i powiedzieć: ty słuchaj, ten bushman tam przechodził, popatrzył na moją krowę czy na moją kozę, mleko jej w cyckach skwaśniało, no przecież nie mogę doić z krowy kwaśnego mleka, dawaj tu licencję. Dobra, ja przyszykuję papiery, masz tu na 10 sztuk, tylko nie możesz przekroczyć o nogę więcej, idź zapłać, ja tu przygotuję papiery. I tak to się odbywało. Możecie powiedzieć, że jestem walnięty w czółko. Nie, nie jestem. Papiery istnieją. Mogłeś sobie kupić licencję na zamordowanie człowieka. Murzyni ich mordowali bez licencji. Jak byłeś biały, to mogłeś sobie popolować na inną istotę ludzką. Polować. Tak to wyglądało ze strony światłych Anglików. Kiedy Burzy zaczęli uciekać przed Anglikami, wycofywać się coraz dalej na północ. Pamiętajcie, południowa Afryka jest na południu, w kierunku do bieguna południowego i dlatego tam jest taki dziwny trochę klimat. Z jednej strony jest gorąco Ocean Indyjski, z drugiej strony zimny Atlantyk. Styka to się w okolicach czegoś, co się teraz nazywa Kapsztad i robi to różne ciekawe zjawiska klimatyczne, sztormy, nie sztormy, ale Wody są naprawdę bogate w życie. Jest cała masa jadalnych ryb, bo nie wszystko, co jest w oceanie, to sobie możemy zjeść. Tam jest cała masa tego blisko do bieguna. Dlatego klimat jest taki raczej śródziemnomorski, chorób egzotycznych praktycznie nie ma. Z egzotycznych zwierząt to uwaga, uwaga. Mamy sobie zająca, czy tam królika południowoafrykańskiego, który ma niesamowitej wielkości uszy, babuny żyjące sobie na Table Mountains, na górach stołowych. A reszta to tam jakieś antylopy, jak się napatoczą, inne takie zwierzęta, ale bardziej w typie nietropikalnym, ale europejskim. Jedziemy sobie dalej na północ. Biali uciekają przed Anglikami, bo Anglicy kolonizują wszystko i oni są panami. No i przy tym rozprzestrzenianiu się białych na północ dochodzi do konfliktu z Murzynami, Zulusami. Mamy tam parę zdjęć. Zdjęcia są ustawiane, jak tam sobie zobaczycie. Asagaje powbijane. Asagaj to dzida w ziemię, to jest bzdura, to jest ustawka. Asagaj nie był bronią do rzucania, miotania. Była to broń kująca i tnąca. Ale tu nie będziemy się nad tym rozwodzić. Bloody River, te wszystkie inne rzeczy, to możecie sobie poszukać. Problem jest w czym innym. Ano problem jest taki, że Anglicy jak się rozpełzli po południowej Afryce, no to jak to murzynki mi tłumaczyły, Lechu, oni nie mogli utrzymać tego onego w spodniach. I był to problem dla rasy panów, bo Anglicy byli rasą panów, za takich siebie uważali, na tyle znaczący, że królowa Wiktoria wydała, to znaczy ona podpisała jako edykt królewski, ale nie ona była autorem tego, bo ani głowy do tego nie miała, ani przygotowania, żeby tam wydawać sobie jakieś edykty, jakieś tam doradcy i inne kombinatorie jej opowiadały. Ona tylko to firmowała o tym, że Anglikom nie wolno się mieszać z lokalsami. Wszystko jedno, gdzie by nie byli. I to były pierwsze prawa rasistowskie. A nawet jak im szajba odbiła się, wymieszali, narobili jakieś dzieci, to te dzieci nie miały szans na to, aby stać się pełnokrwistymi obywatelami Albionu. I to były właśnie pierwsze ustawy rasistowskie, które dotyczyły Anglików, nie Afrykanerów, którzy już powoli zaczęli się pojawiać na horyzoncie historii jako nowy rodzaj społeczności, czyli białych urodzonych w Afryce, nie znających Europy, bo nigdy tam nie byli. Obfitość dóbr, żyzność ziemi doprowadziła do dwóch rzeczy. Do wojen burskich, które Burzy przegrali, do wprowadzenia obozów koncentracyjnych przez Anglików na terenie RPA i głodzeniu tam rodzin tych, którzy im się zbrojnie opierali na śmierć. Taki tylko oto sposób Anglicy pokonali Burów w wojnach burskich, mimo że zbierali niesamowite cięgi od Burów, no to wymyślili sobie, że jak podetną im zaplecze, czyli wyłapią wszystkich, kogo się da i wprowadzą do koncentraka i będą ich głodzić na śmierć, no to odetną zaplecze. Burzy mieli dwa rodzaje zaplecza, jedno w South West Africa, czyli dzisiejszej Namibii. Tam ich wspierali Niemcy, szczególnie wspierali ich bronią. Stamtąd na miejscu mieli własne rodziny, które stanowiły zaplecze kwaterunkowe i wyżywieniowe. Anglicy to ucięli i tak to się skończyło. Muszę tu dodać, że po stronie w wojnach burskich dobrowolnie po obu stronach walczyli Murzyni. Jedni walczyli po stronie Burów, inni walczyli po stronie Anglików. Dobrowolnie. To musicie sobie wiedzieć. Ze strony Burów nie spotykał ich żaden rasizm w tym czasie. Nawet wtedy, kiedy zrobili pokaz siły i wymordowali własne zwierzęta domowe, no to ci biali osadnicy wyposażyli ich z powrotem w coś na siew, dali im zwierzęta gospodarskie, żeby mogli sobie rozmnożyć, żeby mieli cokolwiek. Murzyni im za to nie podziękowali. Inni biali doszli do wniosku, że jakby pozwolić wtedy wymrzeć Murzynom z głodu, to by było mniej kłopotów na przyszłość. No i tak powstała klasa, ja wiem, klasa, grupa polityczna, pierdoleni liberałowie. Tutaj robimy następny zakręt w historii, bo tego nie da rady zrobić inaczej. Kto jest odpowiedzialny za industrializację południowej Afryki i problemów, jakie to wzięło i narobiło? Ni mniej, ni więcej, tylko Żydzi angielscy. Oni rozpoczęli industrializację, budowę kopalń, budowę zakładów. No oczywiście Żydzi nie pracowali. Oni mieli pomysł, mieli kasę, ale do roboty to byli inni. Żydzi Odpowiadają za uprzemysłowienie południowej Afryki, ale odpowiadają jeszcze i za jedną rzecz, za rozwalenie miejscowej kultury i struktury społecznej. Na czym to polegało? No to jak już sobie tam wygrzebałeś dziurę w ziemi i zrobiłeś kopalnię, czy postawiłeś jakąśkolwiek inną fabrykę, no to potrzebowałeś siły roboczej. No to zgarniali obietnicami ze wsi murzynów, których przywozili i zamykali w tak zwanych hostelach. To były betonowo-ceglane baraki z betonowymi czy tam ceglanymi pryczami do spania. Bardziej to przypominało koncentraki robione przez Niemców później w Polsce, jak hotele robotnicze, ale to już jest materiał na kompletnie inną bajkę. Co to zrobiło? Drenaż ludzi z murzyńskich wiosek w inne regiony, sami mężczyźni, żadnych kobiet. Co oni tam sobie zarobili, to musieli wydać w miejscowym sklepie kolonialnym. Dużo alkoholu. Zaraz się nawinęły czarne prostytutki, które już przyszły same na piechotę i organizowały inni ludzie koczowiska dookoła tych hosteli i w ten sposób zaczął się rozpad czarnej kultury, czarnego sposobu życia. Nawet jeżeli by chcieli wysłać jakieś pieniądze na wieś, to po co? Przecież tam nie było żadnych sklepów, nie było niczego. Oni nie przyczyniali się dla dobrostanu wsi, bo nie pracowali. Pracowali na Anglików, nie na Afrykanerów. To było bardzo nieładnie. Drugą taką odnogą tego problemu to był Kościół, bo Kościół działał na zasadzie come to us, we will give to you, God will provide. Chodź do nas, my ci damy, Bóg nam zapewni, albo Bóg nam dostarczy. W ten sposób zaczęto trzymać czarnych w stanie wyuczonej bezradności. Chodź do nas, my ci damy, brońcie Panie Boże, nie produkuj niczego, nie kombinuj, dostaniesz wszystko od nas, a najwięcej to brandy. No a brandy miało kopa, bo miejscowe piwo nazywało się Mkomboti, to jest ogólna nazwa do piwa, było robione tam z kukurydzy czy z prosa, co im tam sfermentowało, to sobie mieli w sposób naturalny. I to gdzieś miało tam około 1,5% alkoholu, a tutaj nagle dostają coś, co ma 40%. No to miało niesamowitego kopa, kop się podobał i tak to sobie było. Muszę tu na zakończenie tego pierwszego odcinka, bo to już ponad 30 minut, powiedzieć o Żydach, którzy zajęli się szkolnictwem. Był taki sobie magnat Rhodes, kopalniany Żyd, miał kasy, zrobił uniwersytet i otworzył fundację, która zresztą działa do dziś. Także gonił do roboty mnichów, żeby tworzyli słowniki mowy lokalnej, przekładali to na angielski w obie strony, żeby z ludźmi się można było porozumieć. I to był taki bardzo pozytywny Żyd. I tu szybciutko został ochrzczony rasistą na polecenie nowych komunistycznych tam władz, żądań komunistycznych studentów z kampusu wyrzucili jego pomnik, bo rasista i kolonista. Na dodatek w ogóle matematyka jest nauką rasistowską i kolonialną. Tam jest wiele innych takich pomysłów, o których nie będę mówił. Wywalili jego pomnik z kampusu, no ale jego fundacja to dobra, rączki po pieniądze wyciągają od śmierdzącego kolonialisty, rasisty.